Siemandero internety! W tym filmie zajmiemy się piersiami. Tak jest, dobrze słyszycie. Yy, piersi, piersi będą dominować w dzisiejszym filmie. A na mianowicie chodzi mi tutaj o piersi, o piersi odkładnicy. A raczej o pierś jedną. Yy, pługi są, Zetor jest, żeby mi się lepiej pracowało dzisiaj, bo będziemy dzisiaj wymieniać w tym pierwszym tutaj pługu tą pierś. Bo zobaczcie, co mi się stało, tu się wyłamało, tu się przekrzywiło. No i cóż, i trzeba to wymienić. No i co? I trzeba podczepić najpierw Zetora pod pługi. Podniosę sobie elegancko wszystko do góry. Pewnie trzeba będzie ciąć śrubę, bo raczej pewnie się nie odkręci. Więc będę musiał sobie przygotować klucze, podciągnąć prąd. No, także dzisiaj akcja piersi. Tutaj mamy coś takiego. Nie jest to część raczej dedykowana do tego typu pługów, czy tam do tego modelu. Jest to po prostu zamiennik wzięty, no wzięty na miarę, taki, który tu będzie pasował. No i dzisiaj spróbujemy go tam zamontować. Trochę czasu teraz jest. Jeszcze tro, troszeczkę orki zimowej zostało. Więc dobrze by było, jakby ta część była wymieniona, bo wiadomo, że orka zimowa jest ciężka, nie? Więc mogłoby to nie wytrzymać. Także ja podpinam Zetora i bierzemy się do roboty. Wiem, że zabijecie mnie za tytuł tego filmu. <laughs> No ale przecież, jakby nie, na to nie patrzeć, piersi występują w tym filmie, nie? Także, tak wiecie. Nie do końca w sumie skłamałem, nie? <laughs> Dobra, zabieramy się za robotę. Trzeba najpierw wyszarpać. Tutaj widzę też, tej śruby już nie ma. Ona jest tutaj zerwana na dole, także tutaj pewnie albo to samo odpadnie, albo młotków parę ode mnie dostanie. Eee, tutaj tą śrubkę trzeba odkręcić, nakrętkę w sensie. Kurde, nie wziąłem tego eee, odrdzewiacza żadnego. Dziewiętnastka tam idzie? Zaraz spojrzymy. Mogłem W D K sobie przynieść. Nie wiem, czy mi to pójdzie bez W D K. W ogóle nie wiem, czy w ogóle mi to pójdzie, nie? Ale idzie, ale nie wiem, czy się obkręca.
Pewnie się obkręca raczej. Kurde, jeszcze takie podejście tutaj jest. Trzeba nogą chyba spróbować. Nie wiem, nie wiem, chyba... Chyba coś tam idzie. Nie ma lipy. O Jezu. Nie, idę po W D K, nie będę się męczył. Prysnę to cyk, cyk. I powinno elegancko nam to wszystko yy, się odkręcić. W D czterdzieści, młotek i przecinak to jest podstawowe narzędzie w każdym polskim warsztacie. Nie ma lipy. Wódek musi być. Poczekamy sobie jeszcze dosłownie minutkę. Zbyt dużo te podniesienie, podniesienie tych pługów mi tutaj nie dało, ale coś tam, coś tam dźwignęły się do góry. Zresztą e, chyba jeszcze nawet dzisiaj, jak wymienię tutaj e, już tą część, e, to będę się brał za orkę jeszcze zimową. Także, także nawet chyba nie będę odczepiał pługów, tylko sobie je tutaj lepiej ustawię. E, no i co? I chyba jadę w pole od razu, zobaczę, jak to wszystko tutaj śmiga. Te nowe części. Oh! Dobra, idzie. Nie ma lipy, nie obkręca się, tyle szczęścia. W sumie nie powinno się obkręcać, bo tam jest taka zastosowana, wiecie, nie? Specjalna śruba kwadratowa, która wchodzi na swoje miejsce i automatycznie nam się powinna tam blokować, ale z doświadczenia wiem, że nie wszędzie, nie we wszystkich podzespołach takie śruby są zakładane. Jak ktoś nie ma w domu, to po prostu zakłada zakłada zwykłą. O właśnie, kurde, zaczyna mi się obkręcać, a to chyba dlatego, że wyszło. A nie, dobra, idzie. Zakłada się zwykłą, nie? Jak się nie ma, co się lubi. A się ma trzydzieści kilometrów do sklepu, tak jak ja. Do takiego sklepu żelaznego, czy, czy coś tego typu, to, to się zakłada to, co się ma. I pewnie część z was też tak robi, nie? No ja akurat udało mi się znaleźć. Na szczęście. I to dwa wymiary śrub nawet mam nowych. Mam krótsze, mam dłuższe. Także zobaczymy, które będą lepsze. I takie, i takie. Panie, do wyboru, do koloru nawet. O! Ale śruba aż gorąca. Czy kurde, nakrętka. Nakrętka gorąca. No i co zrobimy? Z buta wjeżdżam? Czy jeszcze mi coś tam trzyma?
Ach, idzie. Idzie, idzie, a patrzę, że mi się tu śruby wysypały. Jeszcze jakieś o papierki po cukierkach. Ja nie wiem, kto to takie rzeczy je. <laughs> Idę z tamtej strony. Idę z tamtej strony. O. I młotek by się przydał. No, już. Temat załatwiony. Szybko poszło, co? Dobrze, że tutaj ta śruba przynajmniej sama wyleciała. To miałem trochę mniej roboty. No ale chyba jest różnica, nie? Zaraz wam pokażę. Między tym a tym. O. Różnica jest. Czy wymiar jest dobry? Powinien być raczej... Raczej powinien być dobry. Kurde, czyżby krótszy było trochę? Nie wiem, zaraz zobaczę. Oczyszczę sobie. O kurde, tu ścięło mi chyba śrubę. Ale jajca. I co zaraz? Trzeba będzie to jakoś wydłubać stamtąd chyba. Czy co tu się zrobiło? A, już wiem, dobra. Nic takiego poważnego. Tutaj się obetnie, cyk, tą główkę i drugą stroną powinna wylecieć nam ta śruba. Mam dwa rodzaje śrub. Tutaj mam takie dłuższe śruby. Yy, Tutaj mam takie krótsze. Te są wzmacniane osiem i osiem. A te są, podejrzewam, jakieś takie zwykłe. Nie wiem, czy one są w ogóle dedykowane do przykręcania takich elementów. No i raczej chyba przy tych krótkich zostaniemy. Trzeba będzie tutaj zabrać nakrętkę, podkładkę. Ale to za chwilę. Teraz spróbujemy sobie przymierzyć w ogóle, jak to będzie wszystko wyglądać. Jakaś mi się wydaje mała, powiem wam szczerze. Ta pierś. Nie wiem. Jakaś ona jest taka moim zdaniem za mała trochę. Ale nie wiem, może mi się wydaje tylko. O! Idzie. Pomalutku. Ale idzie. Góra prawie doszła. Żeby nie przesadzić. Góra to już by była, tak jak myślałem. Jakoś coś tu za krótko troszeczkę jest. Albo może nie wiem, może jak dół dojdzie, to może się wyrówna. Kto, kto cię tam wie.
Elegancko się złapie. Dosłownie, żeby się trzymało. I teraz trzeba dopasować. I teraz trzeba dopasować ten dół. No, jeszcze trochę brakuje, kurde. Tutaj widzę, że mi się zaparło. Nie wiem, czy nie będę musiał tego przeszlifować delikatnie. Hm. Bo nawet tutaj nie pasuje, widzicie? Jakby tak pojechać, cyk, szlifnąć sobie, to by mi się tu wszystko spasowało dobrze wtedy. Chyba tak zrobimy, kurde. Tutaj gdzieś odtąd trzeba. Odtąd do końca. Trzeba trochę szlifnąć. No bo inaczej nie ma opcji, bo nawet tutaj nie dochodzi mi jeszcze do końca. Eee, no nie, nic z tego nie będzie. Tutaj zapiera. Dobra, wyjmuję to z powrotem. Opa, dobra. Przyszlifowałem tutaj taki listeczek, możecie zobaczyć. Nie wiem, czy nie będzie za mało czasem. Trzeba przybić go z powrotem na swoje miejsce i wtedy się okaże. O, widzicie, teraz już jest lepiej. Już jest teraz lepiej. Ale jeszcze tutaj milimetr jakby doszło, to by nie było lipy, ale z kolei tutaj zobaczcie, jak mi elegancko pasuje. O, idealnie pasuje mi tutaj. Tutaj śrubę podejrzewam, że da się już e, przełożyć. Na dole w sensie. O, o kurde, jeszcze ten trzeba wyjąć. To, cyk. Śruba tu pasuje. Zaraz sobie ją od razu może zakręcimy. Tutaj takie dojście trochę jest lipowate. Muszę w jedną rękę muszę wziąć e, i podkładkę, i nakrętkę, bo inaczej inaczej trochę lipa. O, dobra. Mamy to. Elegancko, siedemnastka teraz. Zobaczymy. Raczej nie powinno mi się to obkręcać. O.
Już trochę jakby... O! Skoczyło na swoje miejsce. A one się i tak pościerają, nie wiecie, o co chodzi. Trochę się w polu porobi, trochę pługi kamienia podłapią i... Ale też sam piasek ścina. Wszystko, nie ma szans. Żadna śruba. Także tu już mamy gotowe. Tu wkładamy cyk. Kolejną i naszą część, pierś odkładnicy tak zwaną, mamy założoną. Dobrze, że to wszystko tak gładko poszło, bo myślałem, że będzie gorzej. Szczerze wam powiem. Bo to wiecie, z tymi starociami to nie ma żartów. To czasem tyle roboty można sobie narobić. Powiedzmy, mamy pięć śrub, cztery się odkręcą, a piąta ni hu hu nie chce się odkręcić i jest w takim miejscu, że nie ma dojścia po prostu, żeby, no, do niczego nie ma dojścia, że ani z kątówką, ani z pilnikiem nawet żadnym, ani z kluczem. Masakra. Czasem jest tak, nie? Jak się coś robi. Dobra, dokręcamy. O. Aż już zjechał klucz. O. No i tym sposobem udało nam się wymienić tą część. O, zobaczcie, jak pasuje. Idealnie wszystko. Także można jechać orać. Nie ma lipy. Czas operacyjny. Podejrzewam, że pół godziny mi się zeszło razem z przyniesieniem tego wszystkiego, z zaczepieniem, także jest dobrze. Podobało Ci się, łapeczkę zostaw, subskrybuj kanał i koniecznie odwiedź mój sklep, bo jest sklep założony, są gadżety. Także odwiedź, zobacz. No. A ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.